Siemanko, a więc idziemy sobie dalej. Jesteśmy już bardzo blisko, musimy się dostać do samolotu. No czekaj, no naprawię sobie coś. Mocna maczeta. Nie mam siana, to sobie ponaprawiałem. A mogę coś innego? Coś tam było. czterdzieści trzy, bla bla bla. Bobo se naprawię. Mocna bobo, odejdź. Nie biorę tego, już mam wszystko pod dostatkiem. Tu też są zombie na takim wysokim poziomie, czy też nie? Już się boję tu iść. Tu tak wysoko powinno już ich nie być, a nie. Wszędzie są, no normalnie wszędzie. Co my tu mamy?
Can't hurt to take a look.
Nie, tasak. Po cholerę mi tasak, że tak powiem. O fuck. Patrzcie, co ja zrobię. I rozpieprzył ich wszystkich. Oho. Dobra, trochę do nich postrzelam. Albo parę razy zginę niestety. Noż ty w dupę. Zdałoby się pozamykać tamte drzwi. Szkoda mi tego karabina, że trochę zużyłem go. Ale tym tasakiem wiele niestety nie zdziałam. Oła. Jeszcze wyłapałem. Mam jakiś dobry? Mam. Oż ty, patrzcie teraz. I won. Zdychaj, gnoju. A tego zabiję z buta. Ych. Oj. Słyszałem jakiegoś bydlaka. No i właśnie on tu pewnie jest. Po lewo był, widziałem go wcześniej. Oho. Czemu nie mogę wziąć tej amunicji do pistoletu? Mam jakiś pistolet? Załatwię go tylko i wyłącznie. Ten magnum i tak mi się na nic nie przyda. Pyk. Szkoda, że tu nie ma jakiejś butli gazowej. Patrzcie, ile ich tam jest. To jest normalnie cholernie nie fair. Chodźcie tu wszyscy, ja wam zamknę drzwi. O nie. Ja się z nimi nie biję, wale to. Nie ma szans, jak ja zobaczyłem tego bydlaka, to już mi się odechciało. Oła. O. Widzicie? Trzeba mieć sposób na grę, oła. Ale ich tam jest, ja pierdzielę.
Otwieramy. No fuck. I biegniemy. Że nie będę się z nimi bił, ich jest stanowczo za dużo. Pyk. O, znowu mój ulubiony potworek, moja ulubiona postać. I co teraz? Możesz mi skoczyć. Teraz się pożywię. Przecież to jest fajne, że oni nie mogą otwierać drzwi, bo jakby umieli otwierać drzwi, to przecież już by było po mnie. Na dół czy do góry? Jak myślicie? Dobra, powiedzmy, że do góry. I powiedzmy, że nikt na mnie tu nie spotka. Oho. Do naprawiania. Huh. Mocny nóż. No nic mnie nie stać. Dobra. To chyba już będzie końcówka, skoro jest naprawianie, albo i nie. Nie, no przecież ja znowu ich nie będę bił, ja sobie biegnę. Samobójca. Oła. Oho. Ciekawe, czy każdy ich zabija. Haha. Zamknąłem was, szmaty. I znowu. To trzeba odpowiednio tylko rozegrać. O, widzicie, już wszystko się udało. Otwieramy drzwi. Tam sobie coś zjemy. Batoniczka. Wbiegamy do góry. Przecież to jest niemożliwe, żeby z nimi walczyć. Przecież to by mi zajęło tyle, że szok. O kurde, aż się boję. Ha, zapisać czy nie zapisać? Nie zapisuję. Na dach. Świat odszedł w zapomnienie dach. Ciekawe, czy mi się uda tu wszystko zrobić. Mogłem chyba zapisać. Dobra, zapisuję i to będzie taka końcówka, taki króciutki odcinek następny, tak więc widzimy się w końcóweczce za chwilę. Cześć.